Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich, twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy, jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Uczniowie słysząc to upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, w tą drugą niedzielę rozpoczynamy czas naszych parafialnych rekolekcji, czas naszego przygotowania do najważniejszego wydarzenia w ciągu roku, jakim jest celebrowanie, świętowanie Paschy naszego Zbawiciela, tajemnicy Jego męki, śmierci i chwalebnego zmartwychwstania. Chcemy przez te trzy dni przygotować nasze serce, przygotować nasze sumienia, przygotować nasze myśli, pragnienia na spotkanie z Bogiem, na adorację Go w Jego krzyżu, który podjął dla naszego zbawienia, oraz aby radośnie wyśpiewać Jego chwałę w poranek wielkanocny, w poranek zmartwychwstania. Każdego roku w okresie Wielkiego Postu spotykamy się, aby odprawić te parafialne rekolekcje. Warto na początku tego czasu postawić sobie takie fundamentalne pytanie, czy ja pragnę tego czasu? Czy ja tak naprawdę chcę odbyć rekolekcję? Czy może jednak jestem tutaj tylko dlatego, że muszę tu być, bo jest niedziela, bo jestem w tej parafii, bo nie chcę, żeby proboszcz potem mnie po kolędzie pytał, gdzie byłem w czasie rekolekcji. Może tak naprawdę ja nie potrzebuję tego czasu, albo uważam, że nie potrzebuję tego czasu. Może wolałbym jakoś inaczej spędzić niedzielę, jakoś inaczej spędzić te trzy dni, na pewno nie na słuchaniu kogokolwiek, bo przecież moje życie jest dobre, moje życie jest spełnione, moje życie jest ułożone.
W tym roku razem z moimi przyjaciółmi podjęliśmy decyzję, że pojedziemy na narty. Ja z racji tego, że jestem bardzo spontaniczny, taką mam naturę, bo też jestem sam, więc nie odpowiadam w pewien sposób, kiedy organizuję wakacje za innych, jeżeli organizuję sam dla siebie, no to myślałem, że to taki będzie spontaniczny wyjazd, kiedy zamówimy sobie jakieś mieszkanie, kiedy po prostu pojedziemy, kupimy karnet i będziemy jeździć na nartach, od wielka filozofia. Natomiast kiedy zacząłem z tymi moimi znajomymi rozmawiać, trochę starszymi ode mnie, bardziej doświadczonymi, którzy też no, czują taką większą odpowiedzialność za siebie nawzajem, bo są małżeństwem, zaczęli mnie pytać, a jak to będzie, a ubezpieczenie, a jak się tam dostaniemy, a kto po nas przyjedzie, a jakie bilety, a coś tam, coś tam, coś tam. I tak sobie pomyślałem, że jak to człowiek musi mieć odpowiedź na każde pytanie. Jak to człowiek lubi, żeby go nic nie zaskakiwało, żeby był przygotowany na wszystko. Jak zdarzają się sytuacje, które nie są po naszej myśli, to czujemy się nieswojo, czujemy się źle. Kiedy przychodzi przeżyć nasz, nasz czas, ten najbliższy chociażby troszeczkę inaczej niż przeżywam go zwykle, to czujemy się lekko w takim lekkim dyskomforcie. Czujemy może jakiś lęk przed tym najbliższym czasem. I zobaczcie, że czas rekolekcji to jest właśnie taki moment, kiedy ja zostaję wyrwany z tej mojej codziennej rutyny. Bo jutro o godzinie szesnastej będę zaproszony do kościoła na spotkanie rekolekcyjne albo o godzinie jedenastej tutaj w tym kościele i będę musiał może zrezygnować z jakiegoś swojego punktu dnia. Nie wiem, o szesnastej oglądam jakiś serial, prawda? Więc będę musiał z tego serialu zrezygnować, żeby przyjść do kościoła. O szesnastej może pomagam swojemu dziecku a odrobić pracę domową, więc przychodząc do kościoła będę musiał zrobić to troszeczkę później. Zostanę wyrwany z tej mojej rutyny, z tego mojego naturalnego spędzania wolnego, czas, wolnego czasu, czy spędzania tego konkretnego dnia, tylko po to, żeby przyjść do kościoła. Więc wcale się nie dziwię, że może wielu z nas nawet nie zastanawiało się nad tym, czy pragnie tego czasu, czy oczekiwało na ten czas, czy ten czas napełnia, napełnia ich jakąś radością, napełnia, napełnia ich y, okazją do tego, że będą mogli po raz kolejny wrócić do Pana Boga, pozmieniać swoje życie, zapytać Pana Boga, co ja mam w tym swoim życiu pozmieniać. I kochani, jesteśmy bardzo podobni do Abrama z dzisiejszego pierwszego czytania. Abram, kiedy słyszy słowo Pana Boga, aby wyszedł z jego rodzinnego domu, czyli z Ur w Chalcedonie, ma około siedemdziesięciu pięciu lat. Ma poukładane życie, spełnione życie, jest bardzo bogaty, ma wielkie trzody, trzody owiec, prowadzi usystematyzowany tryb życia. Ma oczywiście jedno zmartwienie, ponieważ nie doczekał się ze swoją żoną potomstwa, bo jego żona Sara była bezpłodna. Natomiast Traktuje swojego bratanka Lota jako spadkobiercę tego wszystkiego, czego się dorobił. I można powiedzieć, czuje się spełniony, czuje się wypełniony, czuje, że zrealizował swoje powołanie jako mężczyzny. Jednak w tym wszystkim Pan Bóg zaprasza go, aby wyszedł z tego swojego poukładanego życia. Żeby to swoje poukładane życie zostawił, spakował się i ruszył do miejsca, którym Pan Bóg mu ukaże. Ale Pan Bóg nie tylko każe mu iść do ziemi obiecanej, ale Pan Bóg mu również obiecuje, że jeżeli posłucha tego słowa, jeżeli uczyni to, co Pan Bóg mu nakazuje, to Pan Bóg będzie mu błogosławił. Jego imię rozsławi, w, w Jego imieniu będą otrzymywać błogosławieństwa wszystkie ludy ziemi. Potem, jakbyśmy czytali dalej Księgę Rodzaju od tego dwunastego rozdziału, będziemy słyszeć, że Pan Bóg obiecuje Abramowi, potem Abrahamowi, bo Pan Bóg zmieni jego imię, obiecuje mu potomstwo liczne jak gwiazdy na niebie. Już nie tylko ma tego przybranego syna w postaci Lota, ale Pan Bóg mu obiecuje, że będzie miał tego syna, którego da mu jego żona Sara. To pójście za głosem Pana Boga wiąże się z konkretną obietnicą, z tym, że Pan Bóg nie pozostawi nas samych na tej drodze. Nie powie: idź do ziemi obiecanej i jak dojdziesz, to ja ci wtedy y, odwdzięczę się tym, że będę ci błogosławił. Nie, już teraz, kiedy wyjdziesz w drogę, będę ci błogosławił. I kochani, warto tak na to popatrzeć, że ten czas rekolekcji to jest czas wyjścia z tego naszego poukładanego życia. Z tego życia, w którym no, nie pozwalamy na to, żeby cokolwiek nas zaskoczyło, bo mamy swój, swój rytm dnia, swój rytm obowiązków, wiemy, co nas czeka kolejnego dnia, tygodnia. A czas rekolekcji to jest czas, kiedy ja pozwalam Panu Bogu, żeby mnie wyrwał z tego. Bo nikt z nas w pewien sposób nie planował tych rekolekcji. To ksiądz proboszcz tam je zaplanował. To proboszcz powiedział, że będzie w drugą niedzielę Wielkiego Postu. I w pewien sposób zaprosił nas do tego, abyśmy byli posłuszni temu słowu, temu słowu Pana Boga, temu, co Pan Bóg do nas w tym właśnie czasie będzie mówił. Pan Bóg nas zaprasza do tego, abyśmy przyjmowali Jego słowo, abyśmy poszli, poszli za Jego słowem. Zobaczcie, że analogiczna sytuacja pojawia się w dzisiejszej Ewangelii, kiedy Jezus zaprasza na górę Tabor, na górę przemienienia trzech swoich uczniów, tylko Piotra, Jakuba i Jana. Pozostałych dziewięciu zostaje na dole. I z jednej strony wydawać by się mogło, że to jest wielkie wyróżnienie dla Piotra, dla Jakuba i Jana. Ale może warto na to popatrzeć troszeczkę z innej perspektywy, z drugiej strony. Apostołowie, chodząc za Panem Jezusem, też mają w pewien sposób poukładany tryb życia. Kiedy Jezus wybierał się na górę, to zawsze wybierał się sam. Wybierał się po to, żeby się modlić i w tej modlitwie często spędzał całą noc. Apostołowie zostawali na dole po to, żeby nieco odpocząć, aby zregenerować swoje siły, żeby zatroszczyć się o te potrzeby życiowe, tak aby mieć co jeść, co pić przed wyruszeniem w dalszą drogę. I tu nagle, kiedy apostołowie są zmęczeni, kiedy napracowali się, yy, słuchając Pana Jezusa, napracowali się pomagając Mu yy, w tym przechodzeniu między wszystkimi chorymi, potrzebującymi rozmowy z Panem Jezusem, nagle jeszcze trzech z nich musi pójść z Panem Jezusem na górę. I co mogą sobie pomyśleć Piotr, Jakub i Jan? Dlaczego my? Inni będą odpoczywać, a my będziemy się musieli męczyć. Będziemy po pierwsze musieli wyjść na górę, spędzić jakiś tam czas z Panem Jezusem bliżej nieokreślony. Jezus prawdopodobnie będzie się modlił, a my będziemy Mu tylko towarzyszyć. No w sumie bez sensu. Lepiej byłoby, gdybyśmy zostali na dole, odpoczęli i nabrali sił do tego, żeby dalej iść, iść za Panem Jezusem. W pełni, w pełni sił, w pełni przygotowani na to, co nas czeka kolejnego dnia. Dlaczego muszą iść? I może to jest też pytanie, które my sobie zadajemy dzisiaj. Dlaczego akurat ja mam iść na rekolekcje? Dlaczego ja mam uczestniczyć w tych rekolekcjach? Przecież wcale tego nie potrzebuję. Przecież lepiej by było, gdybym spędził ten czas w domu, odpoczywając, regenerując swoje siły, żeby jak najlepiej, najrzetelniej realizować swoje zadanie, swoje, swoje powołanie męża, matki, babci, dziadka, dziecka. Przecież jeżeli pójdę na rekolekcję, będę miał mniej czasu na to, żeby się nauczyć, przygotować do szkoły na następny dzień, żeby odrobić pracę domową. Będę musiał zarwać może nockę, żeby zrealizować te wszystkie zadania, które mam w ciągu, w ciągu mojej doby. Dlatego Pan Bóg pokazuje nam, że to jest ważne. Dlaczego? Dlatego, że Pan Bóg zaprasza nas na tą górę po to, żeby się przemienić wobec nas. Ci trzej apostołowie mają doświadczenie nie tylko Boga, nie tylko Jezusa jako człowieka, jako tego, który panuje nad przyrodą, jako tego, który jest cudownym lekarzem, któremu poddają się duchy, duchy nieczyste, ale mają doświadczenie, widzą Jezusa w czystej postaci, widzą Go takim, jakim On naprawdę jest, widzą Go jako prawdziwego Boga, prawdziwego Mesjasza, przed którym padają na twarz, tak jak się pada na twarz przed Bogiem. Czyli apostołowie, którzy wyszli, pozwolili na to, aby Jezus ich poprowadził na tą górę, doświadczyli Boga takim, jakim On jest. A więc czas rekolekcji, kiedy my pozwolimy na to, żeby Pan Bóg nas prowadził, to jest czas, kiedy my mamy przede wszystkim poznać Boga takim, jakim On jest. Wiecie, w czasie rekolekcji wcale nie chodzi o nas. Wcale nie chodzi o to, żebyśmy my skorzystali z sakramentu pokuty i pojednania. Tylko pierwszym owocem, pierwszym zadaniem nas, uczestniczących w rekolekcji, jest popatrzeć na to, zachwycić się, jaki Bóg jest.
Bo jeżeli ja tym się nie zachwycę, jeżeli ja nie poznam Pana Boga takim, jakim On naprawdę jest, to ja nie będę wiedział po co. Po co rekolekcje, po co spowiedź, po co coniedzielna msza święta, po co codzienna modlitwa, po co regularna spowiedź, po co wysyłam dziecko do Komunii Świętej. Jeżeli nie poznam Boga, jeżeli moje doświadczenie Boga będzie związane z tym, że ktoś mi coś o Panu Bogu powiedział, a sam na własne oczy, nie, na własne oczy czy na własnym ciele nie doświadczę Jego mocy. Kochani, w tym jutrzejszym dniu właśnie będziemy próbować poznawać Pana Boga takim, jakim On jest, żeby się zachwycić. Ale kochani, kiedy apostołowie zachwycają się Jezusem, zachwycają się Bogiem, kiedy mają potwierdzenie u Eliasza i Mojżesza, że Jezus jest Mesjaszem, to chcą zbudować namioty, to znaczy chcą się zatrzymać na tej górze, gdzie widzą bóstwo Jezusa. W pewien sposób święty Piotr po raz kolejny mówi Jezusowi, że nie chce, żebyś poszedł na krzyż. Piotr i pozostali apostołowie słyszeli o tym, że Jezus zapowiada swoją mękę, a Piotr mówi: Panie, zbudujemy tu trzy namioty i zostaniemy tu na zawsze. Będziemy na zawsze patrzeć w Twoje bóstwo, będziemy na zawsze Cię uwielbiać, na zawsze Cię adorować. A Bóg, już nie tyle Jezus, ale Bóg z nieba mówi do świętego Piotra: Piotrze, słuchaj mojego umiłowanego syna, idź za nim, nie rób po swojemu. Czeka cię zejście do pozostałych apostołów, aby być świadkiem tego, co sam doświadczyłeś, czego, tego, co sam widziałeś. I kochani, czas rekolekcji, kiedy my się zachwycimy tym Panem Bogiem, zobaczymy Go takim, jakim On jest, ważne będzie to, aby nie zostać tylko w tym stanie, ale z tym stanem, doświadczeniem Pana Boga wrócić na dół do naszej rzeczywistości, do naszej codzienności. To znaczy z doświadczeniem Boga wracam do swojego życia i widzę, dlaczego ja mam zrezygnować z alkoholu w Wielkim Poście. Dlaczego ja mam może zrezygnować z jakiegoś nałogu, który mam? Dlaczego mam pogodzić się z sąsiadem? Dlaczego mam przebaczyć swojemu mężowi? Dlaczego mam wyciągnąć rękę nawet do tego, który tą moją rękę już nieraz odtrącił i nie chce zgody ze mną, a ja po raz kolejny jestem zaproszony do tego, żeby mu przebaczyć? Dlatego, że Bóg, który nas kocha, Bóg, który jest tak potężny, Bóg, który jest tak mocny, zaprasza mnie do tego, abym to doświadczenie mocy Boga sprowadził z powrotem do mojej codzienności. Aby to doświadczenie, które będzie moim udziałem w czasie tych rekolekcji, żył nim na co dzień. Aby ono przepełniało wszystkie moje relacje, wszystkie moje plany, nawet jeżeli to będzie związane z tym, że podejmę doświadczenie krzyża, doświadczenie cierpienia czy doświadczenie jakiegoś niezrozumienia.
I to, kochani, będzie kolejny dzień naszych rekolekcji, kiedy będziemy chcieli właśnie przez sakrament pokuty i pojednania przede wszystkim, przez to doświadczenie miłości Pana Boga, zejść z doświadczeniem Boga takim, jakim On jest do naszej codzienności, abyśmy mogli dobrze się wyspowiadać, dobrze skorzysta- skorzystać z tego czasu łaski, abyśmy tym mocnym postanowieniem niegrzeszenia w przeszłości, przyszłości żyli na każdy dzień, nie tylko w czasie Wielkiego Postu. A więc, kochani, pozwólmy się prowadzić Panu Bogu, pozwólmy się prowadzić Jego Słowu, pozwólmy się prowadzić Jezusowi Chrystusowi w tym świętym czasie rekolekcji. Może spróbujmy podjąć pewne radykalne przedsięwzięcie, tak jak zrobił to Abraham, który zostawił wszystko i do tego swojego domu nie wracał na noc. Jesteśmy wezwani do tego, aby przez te trzy dni wędrować za Panem Jezusem, za Jego Słowem i nie wracać do swojego domu. W sensie nie, że mamy nocować w kościele, tylko może warto na przykład przez te trzy dni nie włączać telewizora. Odciąć się od tego świata, odciąć się od tego, czym żyję na co dzień. Może warto nie słuchać radia, albo jeżeli już, to słuchać jakiejś konferencji, nauk, może Słowa Bożego nagranego. Możemy to znaleźć czy na YouTubie, czy na jakichś innych stronach. Może zamiast w ogóle internetu, to ten internet wyciągnąć, router z prądu, niech w całym domu nie będzie internetu, po to, żeby nie docierały do mnie informacje, które będą mnie jak gdyby odciągać od myślenia o Panu Bogu. Ja wiem, że dla nie wszystkich jest to możliwe, bo mamy różne charaktery pracy, ale jeżeli da się coś takiego zrobić, to naprawdę warto przez te trzy dni. Przez te trzy dni w roku odciąć się od tego, czym żyję na co dzień, wejść na górę, wyjść na pustynię, aby doświadczyć w pełni owoców, owoców tego, co Pan Bóg dla nas przygotował. Bracia i siostry, Pan Bóg przygotował dla nas wielkie rzeczy. Tak jak dla Abrahama przygotował ziemię obiecaną, tak jak dla Piotra, Jakuba i Jana Pan Bóg przygotował na górze przemienienia swoją chwałę, pokazał im swoje bóstwo, tak każdemu z nas Pan Bóg przygotował odpowiednie dla nas łaski. I to od nas już teraz zależy, czy my po te łaski wyjdziemy, czy tak jak Abraham posłuchamy się Pana Boga i udamy się w drogę, do której zaprasza nas Pan Bóg. Ważne, abyśmy na tej drodze nawzajem się umacniali, abyśmy ogarniali się nawzajem modlitwą. Ja Wam obiecuję modlitwę ze z mojej strony w Waszej intencji, aby każdy z Was przede wszystkim doświadczył Boga takim, jakim On jest i to ze względu na Niego podejmował praktyki nawrócenia. I proszę Was o to, abyście, te, abyście się też modlili w mojej intencji, aby każdy z nas przeżył te rekolekcje. Nie tylko abym ja przyjechał do Was i je wygłosił, ale też żebym sam je przeżył i aby każdy z Was, doświadczywszy owoców tego świętego czasu, mógł tymi owocami żyć przez cały rok, przez cały czas, w tej całej naszej drodze zbliżania się do Pana Boga. Amen.